Dzień dobry, kochani. Tak znowu
Powiadomienie, głośność ustawiona na 0.
widzicie patelnię. Dzisiaj moja babcia robi krokiety z kapustą i z mięsem. Wiecie co dokładnie to mieliśmy bigos zablokowany, nie? Babciu, tak? No i na tej podstawie akurat wyszło tak jak wyszło. Dzisiaj babcia, powiesz coś dzień dobry? Co? Babcia dzisiaj nie ma humoru, bo wnuk w ogóle się dzisiaj trochę wydarł już na towarzystwo, bo słuchajcie, oglądanie ciągle tych programów, dlaczego ja, interwencja, i siedzą tylko załamane, a kiedy będzie wojna i tak dalej, po prostu ja dzisiaj po prostu już walnąłem ręką w stół, aż lusterko spadło, powiedziałem, weźcie się ogarnijcie, wziąłem, wyłączyłem, przestawiłem teraz na program przyrodniczy, po prostu, bo nie dość, że wy jako ludzie przez te programy różne psychiczne wariujecie, większe to są fake newsy tak naprawdę, co innego wychodzi, pokazuje jakiś szpital w ogóle zbombardowany, którego tak naprawdę okazuje się przez Waldę Cancer, że w ogóle tego szpitala nie ma. Okej, rozumiem to wszystko, jest wojna, jest cała ta reszta dziwnych rzeczy, no ale bez przesady, no ludzie kochani, po prostu oni was wykończą wszystkich, a ja na szczęście nie jestem ślepy na umyśle. I na razie jest, proszę bardzo, postaw się, zastaw się, a ludzie siebie wyzywają wzajemnie, widzę, Polacy bardzo siebie obrażają wszyscy. No i powiem wam, że to jest masakra, bo każdy ma prawo mieć swoje zdanie, każdy mówi swoje spostrzeżenie, warto je przemyśleć sobie, a nie, że jak ja bym ciebie miała pod ręką, to bym cię zbutowała. No ludzie kochani, no przez co za urocza kobieta. Dobrze, że ja w takich czasach nie widzę i takich ludzi, bo nawet nie chciałem popatrzeć na taką twarz sympatyczną, także jest mega, nie? Sytuacja niefajna. I się wykańczają ludzie, a ja też potrzebuję spokoju. Nie mam zamiaru od 7 rano słuchać jakichś dziwnych programów psychicznych, nie? No.
Na rolce
Więc w ten sposób. Poza tym, słuchajcie, zrobiłem głupotę, nie? Posmarowałem sobie ręce, myśląc, że kremem, nie? Do rąk. A ja z boku sobie położyłem ten depilator, nie? Krem. I słuchajcie, i sobie, nie wiem, co mnie tak swędzi, nie? I piecze, ja mówię, co mi tak ten smaruję, mówię, jakoś tak włosy w ręku mam. No i sobie trochę poraniłem, nie? Nie wiem, czy... Mamo, widać? Mamo?
Proszę.
Widać czy nie?
Ciebie tak.
Ale widać tę rękę, że mam ten czerwone?
Nie, nie, tylko z boku pokazałeś.
No.
Tu jest bardziej.
O.
Może inaczej pokazujesz. O tak, o, teraz widać.
Przez telefon widać?
Tak.
No. Także, kurczę, zamiast wziąć zamiast wziąć sobie reklamóweczkę, nie schowam, a później schowam sobie, nie? Generalnie. No to wziąłem, nie? Tak sobie posmarowałem. Ale że ja głupi nawet nie powąchałem nosem, nie? Żeby, bo inny zapach ma to wszystko.
Dobrze, koło pasty do zębów nie postawiłem, wiecie? Także z reguły jestem taki mądry, że aż takie głupoty popełniam, nie? Tak samo jak z tym kretem ostatnio u babci, że aż rurę wypchnęło. I co, babci, czy jeszcze nie ma? Nie ma jeszcze, nie? Krokietów. No to czekamy, czekamy, a tu się robią. A my oglądamy już nowy serial, słuchajcie. Nowy serial. Skończyła się Elif, którą oglądałem 4 lata, a teraz leci Ranne Ptaki. I zacząłem zwracać uwagę na imiona tureckie, arabskie. No i dziecko ma na imię Efe, ale obecnie teraz ma na imię Omar. I dziewczynka, siostra tego brata, zaczęła opowiadać mu bajkę o pewnym złotym ptaku ratowanym w sieci. A ja sobie myślę, zaraz, zaraz, patrząc na to, że imiona są od czegoś, od nazwy, no to te imię musi coś Efe oznaczać. Czy czasami właśnie nie ptak albo nie złoty, bo nie wiem, jakiś po turecku ptak pod Bogiem. Zik jest po arabsku, Zak chyba po francusku, a tymczasem, no właśnie, nie wiem, dobra, muszę sprawdzić. No i patrzę na Efe, no a to z łaciny, wiadomo, że Aureolus złoty, czyli Efe też złoty, złocisty. No. I tak się wziąłem sobie za języki, właśnie za języki w sensie za tłumaczenie znaczenia imienia, nie? I co, babciu, już czy jeszcze?
Już, już.
Dostanę?
Gotowe.
Byłem grzeczny? Bardzo byłem grzeczny. Bardzo byłem grzeczny. Że aż to lusterko poleciało z nerwów. Tak byłem grzeczny. A w ogóle to się odchudzam, nie?
Widać. Nie?
Tak, właśnie Jola, moja piepsiła, którą już kiedyś poznaliście, Jola w Żabce, między innymi jak byliśmy na Cieszkowskiego w Warszawie, no to właśnie ona już mnie dzisiaj też opieprzyła, nie? Żebym się wziął do siebie. Ale tak, no ma rację, bo za gruby jestem, nie można te filmy patrzeć. Jolcia, pozdrawiam cię serdecznie, jak ja po prostu wyglądam jak foka normalnie, no bo taka prawda? No. Oj, kochani, kochani, mówię wam,
Proszę.
czasy są bardzo dziwne. A kto się...
Tu weź o. Naskok.
Widać?
Widać.
A.
Ale
Babcia mi się wreszcie uśmiechnęła. O proszę, jakich pięknych chwil dożyliśmy. Powiesz raz dzień dobry wszystkim?
tak, dzień dobry. <laughs> Którzy oglądają.
<laughs> No i udało się, widzicie? No. Dobra, to się bierze za jedzenie w takim razie. I wszystkich pozdrawiam serdecznie. I dużo cierpliwości wam życzę. I naprawdę oglądajcie pozytywne rzeczy. No. I grajcie w totolotka. Może wygracie coś fajnego, jakieś parę milionów. No. Pozdrawiam. Pa.
Dam ci powiedzieć. Dam ci powiedzieć.
A nie, jeszcze spróbuję. Poczekaj. Pokaż. Ale babciu, nie aż tyle. Ja tyle nie zjem. Ty mi to całość pokazałaś?
I co?
Że to dla mnie wszystko?
Tak.
Babciu.
Wszystko zjeść.
Dziękuję.
I co, dobre?
Mhm. Dobra. Mhm.
Dać ci tego sosu tego słodko-kwaśnego?
Nie mam już.
Nie.
Nie. Dziękuję.
No to nie.
Ale już mamo na mnie nie gniewa, dobrze? Już się nie gniewaj na mnie, ja cię bardzo proszę. Bo naprawdę, przez te programy jesteś zdołowana strasznie. I dlatego tak jest, jak jest po prostu. Bo to wszystkich wykańcza i mnie wykańcza, wszystkich po prostu wykańcza. Tak nie może być po prostu. Tak nie może być. Żeby cały dzień takie rzeczy po prostu oglądać.
Strasznie krzyczysz, a mi w uszy pękają.
Musiałem, bo prosiłem cię od tygodnia, nie komentuj mi tych programów twoich, prosiłem cię od tygodnia, a ty mi dalej komentujesz.
Dziękuję bardzo.
I mnie też to wykańcza. Ja w końcu nie wytrzymuję. 3 miesiące siedzę w bloku, 3 miesiące, ja jestem spokojny, zrównoważony, ja staram się, tak, co widać, ale ile po prostu można. Mówię, nie komentuj mi tych programów, ja nie chcę tego słuchać, ja mam swoje programy, a ty mi komentowałaś. 8 rano, oczów jeszcze nie otworzyłem, kawy jeszcze łyka nie wziąłem, a mamusia już mi komentuje, że tu zgwałcili, tu zabili, tu coś tam. Ja mówię, daj mi spokój. A on dalej swoje, daj mi spokój, proszę cię, bo ja prosiłem cię. Nie, trzeci raz. Jak ręką trzepnąłem, to aż mamusia ochrypła z wrażenia. Tak to bywa czasami niestety. Agresja tworzy agresję. Dlatego mówię, przestańmy oglądać te, nie, bo już nie powiem głośno, szajse. I zapraszam do Pepco na zakupy.
Zatrzymaj nagrywanie przycisk.